Dzień dobry, witam. Spotkałem się z Marzenną po procesie, po tym apelacji tej w sądzie okręgowym, żeby zadać jej parę pytań, żeby naświetlić tą sprawę, ten problem, który no, cały nasz kraj, tak jakby można powiedzieć, ze strony patriotycznej niszczy. Marzanna, u ciebie ta sprawa się zaczęła od ośrodka, a dokładnie od pracownika tego ośrodka. U ciebie sprawa jest już w apelacji, te, te śledztwo jest zamknięte, czyli tajemnica śledztwa ciebie nie, nie obowiązuje, bo to już są procesy, więc tutaj będziemy mówić otwarcie. Jest to ośrodek monitorowania zachowań rasistowskich i ksenofobicznych, którym rządzi w tej chwili Konrad Andrzej Dulkowski. Jego wspólnikiem w działaniach tych antypolskich jest przestępca, złodziej, oszust Rafał, Rafał Gaweł, który się ukrywa w tej chwili w Oslo w Norwegii. Ma w Polsce do odsiadki wyrok aż dwa lata. W pierwszej instancji dostał cztery lata, w drugiej instancji dostał dwa lata. Jest to przestępca. E, przypomnę tylko, że na Konradzie Dulkowskim ciążą e, zarzuty, może to nie są jeszcze oskarżenia, bo prokuratura w Białymstoku się tłumaczy w taki pokrętny sposób, że skoro Gaweł uciekł, to oni nie mogą e, pociągnąć sprawy też Dulkowskiego, za co im tam grozi dwadzieścia pięć lat, dokładnie nie wiem któremu, ale pewnie, pewnie obu, dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności za e, sfałszowanie podpisu na wekslu, wprowadzenie go do obrotu. Jest to bardzo poważna sprawa. Tych dwóch panów z akt sprawy wynika, że fałszowali dokumenty do sądów. Oni wpisy, oni wpisy fałszowali, które, które wprowadzały w błąd sądy w Polsce. I teraz ten pan Konrad Dulkowski z takimi, z takimi zarzutami jest jako guru brany przez Polsat, przez T V P w tej chwili nawet po tej zmianie, po tym, po tym przejęciu wrogiem takim tego T V P. To tak słowem wstępu, czyli chciałem tylko naświetlić, z kim Marzanna ma do czynienia, że jest to, jest to organizacja, która jest umoczona, jeżeli chodzi o prawo. Prawdopodobnie to jest moje takie domniemanie dziennikarskie, że takich ludzi jak Konrad Dulkowski i Rafał Gaweł trzyma się za jaja i trzyma się ich krótko tylko po to, żeby oni wykonywali polecenia, polecenia grupy zorganizowanej właśnie tej antypolskiej, o której mówiłem, te komando stu pięciu prokuratorów, być może ich jest teraz już mniej, być może więcej, nie wiemy, ale taka lista istnieje, taką listę znalazłem osobiście, jest, jest to dostępne w dalszym ciągu na stronach internetowych, na, między innymi tam w jednym z artykułów moich. Zapraszam do, do czytania. No i teraz tak, jeżeli chodzi o ośrodek, to sami widzicie, ludzie, którzy mają ciężkie zarzuty, będą wykonywali polecenia ludzi, którzy mogą ich posadzić do więzienia. I tak to podejrzewamy, że w tej chwili ma miejsce, czyli Konrad Dulkowski Dwoi się i troi, żeby jak najwięcej patriotów właśnie wyhaczyć z tego internetu i za byle słowa, tak jak w przypadku pani Marzanny Gontarskiej, gdzie tam nie było żadnych nawoływania do nienawiści, do skrzywdzenia kogokolwiek, żeby takie właśnie teksty wyciągać, a już prokuratorzy z tego komando stu pięciu prokuratorów będą dalej te sprawy ciągnąć, stawiać ludzi przed sądem. I teraz nie rozumiem tylko jeszcze tego, co się dzieje w sądach, czy, czy to jeszcze są polskie sądy, czy tam w ogóle w sądach mamy prawo, ale przyglądając się temu wszystkiemu z boku jako dziennikarz, obserwując to, widzę, że nie ma tam prawa, a przynajmniej w przypadku nas, Polaków, nie ma prawa, bo e, inni jakoś tam są bardziej po, pobłażliwie traktowani. Nie wiem, z jakiego to jest klucza brane, nie chcę tutaj o tym głośno mówić, bo zaraz mi się znowu jakieś będzie tam przypisywało, e, przypisywało e, wrogie, wrogie, wrogą mowę, mowę nienawiści tak zwaną. E, Pani Marzanno, jak już na wstępie powiedziałem, była Pani oskarżona przez ośrodek, ale w postaci takiej pani Natalii Łysej. Łysej, to chyba tak się po polsku wymawia, bo ona się pisze Lysa. Pani Natalia Lysa, co, co takiego zobaczyła w pani w wpisach, w wpisach, bo to było na Facebooku, tak?
Tak, to było na Facebooku i e, zadając e, ogrom pytań dla pani Natalii, na tyle ją e, potrafiłam skołować tymi pytaniami, że już później zaczęłam mówić prawdę, już nie dała rady kręcić.
Ale to już mówimy o procesie sądowym.
E, tak, już musimy, mówimy o procesie sądowym i musi, mówimy też o przesłuchaniu, e, bo przesłuchiwałam e, Natalię Lysą, no niestety nie była osobiście, tylko przez e, online, e, ale e, to było w ten sposób, że Natalii Lysej nie spodo- e, przeszkadzało jedno słowo.
Mhm.
Nic więcej jej nie przeszkadzało, tylko przeszkadzało jedno słowo, że kazałam wypierdalać banderowcom. Tylko te wypierdalać jej nie pasowało. Bo gdybym, e, zadając jej pytanie, że gdybym e, zamiast wypierdalać powiedziała, e, użyła innego słowa, czy wtedy uraziłoby ją to? Ona powiedziała wtedy, że nie, wtedy by jej nie uraziło.
No ale to, to, są, to, są, to są słowa, nie, nie jest to mowa nienawiści, bo no to są słowa brzydkie, to, to może być, może być obraźliwe, to, ale to powinno być w procesie cywilnym, a nie w procesie z oskarżenia publicznego, to co robią prokuratorzy.
To jest na zeznaniach.
Bo jeżeli ktoś się uraził, tak jak pani Łysa się uraziła za słowo, że się do niej powiedziało wypierdalać, przepraszam, może później to wypikam, no to, to ona się uraziła prywatnie, cywilnie, a nie jako naród. Ona nie jest przedstawicielem narodu, który, yy, który, który ona chciałaby tak jakby reprezentować. No to jest nadinterpretacja prawa, prawda?
No tak, no i jedna mnie rzecz dziwi, dlaczego przez to jedno słowo prokuratura tym się zajęła, no bo to jest dla mnie po prostu nie, nierealne, to jest dla mnie jakaś po prostu fikcja, no bo przez to jedno słowo tak prokuratura i tyle zarzutów i tego wszystkiego, no to, to chyba nie halo coś.
No to chyba działa na tej zasadzie, że dajcie mi człowieka, a paragraf się znajdzie. Czyli komuna po prostu nigdy nie odeszła, stąd my mamy cały czas te komunistyczne Przepisy prawa. Nie wiem, czy wy zdajecie sobie sprawę, drodzy widzowie, że gdy weszliśmy na tak zwaną drogę wolności jako Polska, jako Polacy, to powinniśmy mieć zmienione wszystkie przepisy prawa, kodeksy cywilne, kodeksy karne. A wyobraźcie sobie, że obowiązuje nas prawo, które pisali tutaj jeszcze komuniści. Komuniści. Obowiązuje prawo, które było wprowadzane przez komunistów, którzy dążyli do wymordowania nas tutaj jako właśnie Polaków, jako rdzenny naród. I teraz, jeżeli się czyta właśnie w aktach sprawy, że paragraf taki to ataki z e, takiego i takiego kodeksu, jak się tam właśnie człowiek zgłębi, to właśnie pierwotne zapisy są e, umieszczone już w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. To się włos jeży, bo nie, nie jesteśmy żadnym wolnym narodem. Nam się tylko wmówiło, że, że jesteśmy wolni. Nam się wmówiło, że zmienił się ustrój, ale pamiętajcie, że ustrój to jest prawo. Podstawa cała powinna być zmieniona. Wszystkie, tak jak mówiłem, wszystkie, wszystkie kodeksy. Ale wracając do, do ciebie, Marzanno, to e, jeżeli chodzi o ten nienawistny ośrodek, to czy Konrad Dulkowski na przykład coś bezpośrednio do ciebie, jakieś tam dokumenty składał, donosy pisał? Bo ja wiem tylko, że to, co obserwuję, to oni ciebie szkalują na, na stronie tej, tej fanpage na e, Facebooku. A czy coś poza tym, jeżeli chodzi o sprawę sądową, czy on coś, jakieś dokumenty składał?
On ogólnie składał dokumenty, y, tylko nie pamiętam, czy to jako on, czy jako ośrodek, ale wydaje mi się, że na początku było to jako ośrodek.
On się musi podpisać, bo ktoś musi złożyć, tak, tak.
Jako ośrodek, tak. Y, I dokumenty, które on tam składał, to przez prokuraturę grajewską to było umorzone od razu. To nie było brane nawet pod uwagę do, do wywalenia.
Ale czy później nie został dołączony jako poszkodowany, żeby móc uczestniczyć w przyszłych, przyszłych procesach twoich?
Nie, bo starał się, nie, nie, akurat na to nie, nie, nie przystał
Aha, nie, nie. No bo ja znam, ja znam takie przypadki, że y, pan Konrad Dulkowski składa właśnie zawiadomienia y, i później, później jest to potraktowane przez prokuraturę, że on nie jest stroną, nie może być stroną, bo, bo nie jest poszkodowany właśnie w przypadku jako Ukrainiec, nie jest Ukraińcem, więc y, zatrudnia osobę taką jak pani Łysa, która bierze pieniądze za to, żeby być poszkodowaną i ona podpisuje protokoły, y, przepraszam, ona najpierw podpisuje zawiadomienia, a później protokoły na policji bądź prokuraturze, że ona się czuje jako poszkodowana. I w niektórych przypadkach dziwnym trafem te dokumenty, które składał, tak jak w twoim przypadku Konrad Dulkowski, one trafiają jako dokumenty zasilające ten cały proces. Czyli tak jakby łączone są w prokuraturze, pomimo że człowiek ten, ani organizacja jego, ani ten człowiek nie może być poszkodowanym. Te dokumenty są łączone, ale to jest, zobaczcie, to jest kolejna patologia prawa, gdzie człowiek, który nie powinien w ogóle brać w, w, w procesie oskarżania ciebie, żadnego nie mieć wpływu na to, on jednak w jakiś tam sposób wpływa na to.
w tym udziału.
Wróćmy do tego wpływania medialnego, czyli Facebook. Co się dzieje na Facebooku, może opowiedz ludziom w przypadku...
E, ogólnie w, na Facebooku to ja powiem Wam szczerze, że jak zostałam e, zbanowana za mowę nienawiści, e, bo mówiłam prawdę oczywiście, ja nikogo nie obrażałam, zawsze to mówię, że informacje, które przekazuję, to albo od kogoś dostaję takie informacje i czy są potwierdzone, czy nie, to zazwyczaj to mówię, staram się to mówić, że to są niepotwierdzone informacje, ale chodzą słuchy i tak dalej. Na Facebooku, no powiem szczerze, że dużo ludzi mam takich, którzy wspierają takich ludzi jak my, ale są też takie osoby, które niestety prześladują, piszą jakieś dziwne wiadomości. Oczywiście też grożą mi, to są groźby już karalne, gdzie mam screeny porobione. Wiecie co, ja tam ogólnie to ja się nie, ani razu chyba już jeszcze nie odniosłam, jeśli chodzi o Facebook na stronie ośrodka. Nie skomentowałam tego ani razu, po prostu staram się trzymać od tego z daleka, bo nie chcę im robić reklamy, bo mam dużo dosyć oglądalność, a po co mam im to a, ułatwiać, no, tak?
No ale powinniśmy znać osoby, które są tobie wrogie, bo, bo nie tylko tobie.
Tak.
To są ludzie, którzy chwalą się tym, że oni wypisują aż ponad pięćset chyba zawiadomień do prokuratury rocznie.
Mhm.
To było chyba z dwa lata temu podana taka statystyka, w tej chwili nie wiem, czy to się zwiększyło, czy zmniejszyło, podejrzewam, że nie, czyli pięćset zawiadomień rocznie to naprawdę jeden taki Konrad Dulkowski na pewno by tego nie robił, a ponoć on w tej całej fundacji, w tym całym, w tym całym towarzystwie, to on jest chyba sam, rzekomo sam. Rafał Gaweł, który nie może pełnić żadnych funkcji społecznych w Polsce, bo mu zakazał sąd przy tym wyroku, pierwszym wyroku czteroletnim, a drugiej instancji przy, podtrzymał to. Rafał Gaweł de facto nie powinien w takich rzeczach uczestniczyć, a podejrzewamy, że uczestniczy. No to dobra, niech, niech będzie ich dwóch.
Wiesz co, ja tutaj, tutaj powiem Tobie tak, że przed tą całą w ogóle naszą oskarżycielką urażoną Natalią Lysą, Rafał, Rafał, Rafał Gaweł starał się o być stroną w mojej sprawie jako oskarżyciel posiłkowy, gdzie jest poszukiwany listem gończym, to po prostu...
No właśnie. To jest, to jest właśnie prawo według prawa w Polsce, według sądów w Polsce. Przestępca, złodziej, oszust, który przez sąd pierwszej instancji był wskazany jako notoryczny kłamca, który na, na oszustwie, na złodziejstwie zrobił sobie podstawowy dochód. Przez ostatnie dwadzieścia lat przed wyrokiem on w ogóle nie prowadził żadnej normalnej działalności, tylko właśnie to było wszystko wyłudzenia, oszustwa, podrabianie papierów, tak jak się dowiadujemy. Tych właśnie zarzutów nie, nie zdążono mu przedstawić, bo on uciekł za granicę. I to są właśnie ludzie, którzy mogą nas w publiczny sposób obrzucać gównem, mówiąc brzydko, bo to jest wszystko gówno, te wszystkie oskarżenia to, to, są, to, są, to są gówno. Być, być może my się oczyścimy z tego gówna, ale jednak smród zawsze koło nas się będzie kręcił. I to na tym rzecz polega właśnie. Tak jak Mówiłem wcześniej, powtórzę, stygmatyzowanie, kryminalizowanie właśnie tylko dlatego, że chcesz, chcesz, żeby Polska rosła w siłę jako Polska i dla Polaków, a nie Polska, żeby, żeby miała jak najwięcej nachodźców, jak najwięcej imigrantów, no bo oni, oni tu nic nie wniosą, co pokazały już studen- studia, studenci, którzy tu się kształcą, przyjeżdżają z różnych krajów afrykańskich, jakichś tam Bliskich Wschodów i tak dalej. Oni się tu kształcą i oni wyjeżdżają na zachód. W Polsce nie ma czegoś takiego jak przymus, zmuszenie chociażby, żeby przepracował tutaj dziesięć lat za to, że dostał darmowe studia. Oni po prostu wyjeżdżają. My mamy w tej chwili problem, tak, jeżeli chodzi o medycynę, dostęp do specjalistów jest żaden, no bo, bo Polska robi taki myk, że szkoli, szkoli tutaj na naszym terenie, za nasze pieniądze medyków i oni, oni, oni się śmieją z tego, tak, no bo dostają dyplom i sobie jadą za granicę, tam są lepsze pieniądze. Niestety, a my, a my te lata stracone właśnie na to tracimy, no bo później mamy kłopot z dojściem do specjalistów. Ale to odchodzę od tematu. Jeżeli chodzi o ośrodek, to jeszcze e, dokładnie, czy pani Natalia, ta rzekoma poszkodowana, ona była na sali sądowej?
Nie, nie była na sali sądowej. I najciekawsze jest to, że ona mieszka w Warszawie. W tej chwili niby nie pracuje, chociaż dochodzą słuchy, że gdzieś tam uczy języka ukraińskiego w polskiej szkole. Nie wiem, czy to jest prawda, bo to są informacje niepotwierdzone. Ale jak osoba może uczyć Polaków języka ukraińskiego, jak nie zna polskiego? Tutaj jest wielki dla mnie znak zapytania.
Z rózgą może. O, ty.
Być może, tak. A, a może po rosyjsku tłumaczę. <laughs> Słuchaj, a może, a jest jeszcze taka ciekawa rzecz, że no jeśli przywieźć zawiadomienie, bo, bo tam było, że to stwierdzenie y, przez nią chyba nawet, y, że przywiozła do prokuratury osobiście zawiadomienie na mnie, ale już na sprawę sądową już nie mogła przyjechać, bo już ma dzieci, wtedy chyba nie miała.
I to jest następna patologia prawa, bo ten COVID i związane z tym jakieś tam ograniczenia, rozporządzenia, bo to bardziej rozporządzenia, które są w ogóle nie, nie, niezgodne z prawem, bo to ustawami powinno być rozwiązywane, no ale rozporządzenia doprowadziły do takiego kuriozum, że przestępcy nie muszą się stawiać na sali sądowej.
Hmm.
I między innymi właśnie taki ktoś jak Rafał Gaweł może sobie z Oslo, siedząc w pokoju, pijąc kawę, na sali sądowej rzekomo oskarżać kogoś o coś, nie ponosząc za to żadnej odpowiedzialności. Rozumiecie to? To jest właśnie patologia prawa i coś takiego w ogóle nie powinno być dopuszczalne. Skończyły się czasy kowida. Co z tego, że mamy multimedialność jakąkolwiek, ale powinna być jaka, jakaś, jakaś ym, współodpowiedzialność, bo to, że, to, że pan Rafał Gaweł przegrywa te swoje, nie, jedne, nie jeden proces już przegrał, musi oddać ludziom pieniądze, a to, że on jest za granicą, on jest nieosiągalny dla komorników polskich. Jest to złodziej, oszust, I on w dalszym ciągu, tylko tyle, tyle, że jeszcze za pomocą właśnie tych przedstawicieli prawa, czyli sądów, gdzie właśnie w sądach on jakieś tam procesy wygrywa i on za pomocą sądów w, dalszy, w dalszym ciągu, ja to nazywam wprost, wyłudza pieniądze. Jacek Międlar ma, ma chyba z sześć czy siedem tysięcy tak jakby do odzyskania od pana Rafała Gawła. Nie ma takiej opcji, nie ma takiej opcji, on w ogóle nie płaci swoich żadnych zobowiązań, a tych spraw nie będę, nie będę w tej chwili szukał, w pamięci jest dużo. Co do ośrodka, ośrodek też został skazany. Prawomocnie już w tej chwili oni powinni zapłacić odszkodowanie dla dwóch kobiet w Polsce i przeprosić te kobiety za właśnie mowę nienawiści, jaką uprawiają, bo to oni są nie, nie, nienawistnikami takimi prawdziwymi. Za tą mowę nienawiści, którą uprawiali właśnie za pomocą tego fanpage'a, między innymi to, co robią i tobie. I mam nadzieję, że ty też doprowadzisz do takiego procesu, w którym, w którym wygrasz i, i będziesz miała możliwość odzyskania raz, że twarzy, ale i przede wszystkim e, trochę wartości może z tego czasu, który straciłaś.
Honoru tego swego, tak, też.
Pomalutku, tak, tak. Będziemy starali się wszyscy doprowadzić do tego, żeby w końcu ci ludzie byli postawieni w stan oskarżenia. E, tutaj, jeżeli chodzi o Konrada Dulkowskiego, to ja ponowię apel, bo akurat wykorzystam ciebie, bo jest taka, jest taka pogłoska, że Konrada Dulkowskiego należy gdzieś tam dopaść, pobić i tak dalej.
Mhm.
Ja mówię wprost, nie róbcie z ku bohatera. Nie wolno. My, my w tej chwili, jeżeli byśmy cokolwiek mu zrobili, on w takim wypadku będzie tylko i wyłącznie bohaterem, będzie okrzyczany przez Polsat, że jest wielkim, wielkim poszkodowanym, a tutaj są co? Naziści, bandyci i tak dalej. Więc broń Boże, żeby takim ludziom się nic nie działo.
Tak jest.
To powinno być załatwione w sposób pokojowy i musimy nawoływać te sądy, te sądy do opamiętania, bo to tam się odpływają, od, od, odprawiają właśnie te, te nasze, nasze problemy, tak jak dzisiaj właśnie pani Marzanna miała e, apelację. Tak jak mówiłem wcześniej, powtórzę, powinniśmy e, dążyć do tego, żeby te sądy poszły po rozum do głowy i działały zgodnie z prawem, czyli jeżeli jest coś w ramach wolności słowa, konstytucyjnej wolności słowa, to powinno to być od razu zamknięte, odrzucone, bo prokurator niejednokrotnie może być stronniczy, albo tak jak te komando, komando stu pięciu prokuratorów, może być zadaniowany. Więc tutaj rolą sędziego jest właśnie od razu oddalenie takich rzeczy, które, które mieszczą się w ramach wolnej wypowiedzi słowa, słowa, które no niejednokrotnie mogą kogoś obrazić, ale na pewno nie są mową nienawiści. Ty nie, nie mówiłaś, żeby, żeby ktoś ją zabił, prawda?
No oczywiście.
Czy ją, czy, czy kogoś z Ukraińców. To jest, to jest dopiero mowa nienawiści.
Tak.
W tym wypadku
Jacku, wiesz co, a ja takie, do takiego do wniosku już doszłam już trochę wcześniej, na samym początku praktycznie. Dlaczego y, oni mają takie przyzwolenie i y, kto za nimi tak naprawdę stoi? Co na nich mają?
Władze rządzący albo nie, nierząd tak zwany, słuchajcie, że oni są po prostu tak, nie wiem, jakby to powiedzieć, oni to robią bezprawnie, na co sądy jeszcze też zezwalają. Kto za nimi stoi, kto im chroni, kto, i, kto za plecami ich stoi.
Ja nie będę tego rozwijał, bo na, na mojej stronie są takie artykuły, które mówią o tym, że tam, gdzie był Teatr Trzyrzecze, tam były sztuki pedofilskie, gdzie wychwalano właśnie takie zachowania pedofilskie, przybierając to w szatę mi- rzekomej miłości nastolatki do dorosłego faceta, co było przekręceniem totalnym prawdy, bo to, bo to było na podstawie faktów, gdzie dziewczyna była skrzywdzona, zgwałcona, wykorzystana, może nie zgwałcona, ale wykorzystana przez starego faceta, którego nie chciała nigdy w życiu więcej widzieć, który no, wywrócił jej psychikę do góry nogami, a w tym spektaklu Konrad Dulkowski i Rafał Gaweł, oni wtedy byli jako reżyser i scenograf chyba, oni to wszystko obrali w takie piórka, że, że to jest coś dobrego, bo, bo mogła być tam miłość i tam między innymi. Kiedy ja zapytałem Konrada Dulkowskiego na korytarzu sądowym, to było, to było grzeczne pytanie, czy ma jakieś skłonności pedofilskie.
Chciałam.
No normalny człowiek by po prostu powiedział nie. On wpadł w furię, co widać na jednym z moich filmów.
Pytanie. Będziesz przed sądem za to, będziesz odpowiadał przed...
Tylko zadałem panu pytanie.
Będziesz odpowiadał przed sądem. Proszę się odsunąć. Proszę się odsunąć. Proszę się ode mnie odsunąć.
Pytanie.
Będziesz przed sądem za to, będziesz odpowiadał przed...
Tylko zadałem panu pytanie.
Będziesz odpowiadał przed sądem.
Pytanie.
Będziesz przed sądem za to, będziesz odpowiadał przed...
Tylko zadałem panu pytanie.
Będziesz odpowiadał przed sądem.
Bo pan stwierdził, że takie, że takie urwane relacje ciągle gdzieś w nas żyją przy ciągłych spotkaniach.
Z daleka ode mnie. Z daleka ode mnie.
Warto wyartykułować nasze potrzeby i krzywdy. Tak pan powiedział o związku trzydziestoletniego człowieka z dwunastoletnią dziewczynką. Pan tak powiedział. To pana słowa. Pytanie.
Będziesz przed sądem za to, będziesz odpowiadał przed...
Pytanie. Tylko zadałem panu pytanie.
Będziesz odpowiadał.
Wpadł w furię, zaczął szaleć, tam krzyczeć, żeby nie policja, bo oni, policjanci mieli chronić jego, ale dzięki Bogu to tam widać na filmie, jak on pędzi w moją stronę i żeby nie policjant na naszej drodze, to ja bym pewnie dostał w mazak albo by mi zniszczył kamerę, no ale to nic. To jest, to jest wątek bardzo naprawdę mm, rozległy, bo, bo, to nie tylko, bo to nie tylko chodzi o ten spektakl, tam chodzi też o dzieci, które oni próbowali ściągać do tego swojego przybytku i chyba ściągali nawet. Dzieci w wieku szkolnym, dzieci w wieku szkolnym, gdzie właśnie te spektakle były pokazywane dla dzieciaków. Wiem, że były zwożone chyba nawet z Łomży dzieci do, do, do tego teatru Trzyrzecze, żeby ten spektakl zobaczyć. I zobaczcie, co tu się dzieje. Dzieciom w wieku szkolnym pokazuje się, że miłość z dorosłym facetem jest dobra.
No to jest patologia też kolejna, tak? To jest kolejna patologia tego, tych ludzi, tego, tego ośrodka. Oni wtedy już właśnie zawiązywali chyba OMZRIK, a byli jeszcze pod szyldem Teatr, Teatr Trzyrzecze i jako Teatr Trzyrzecze właśnie już zaczynali walczyć z rzekomą mową nienawiści, z faszyzmem niby w Białymstoku, oni tam niby zamalowywali, to była, to była akcja Zamaluj Zło. Dostali ogromną dotację od George'a Sorosa, chyba w wysokości dwieście pięćdziesiąt tysięcy, za co później byli oskarżeni, że nieprawidłowo wydawali te środki. No ale to są, to są wątki naprawdę rozległe. Czy tutaj y, za tym stoi właśnie jakaś mm, patologia w sensie, w sensie y, tej pedofilii? Tego nie wiem, tego nie wiem, nie będę tego rozwijał, ale wiem na pewno, że układy, jeżeli chodzi o tą antypolską jaczejkę, to są na pewno, no bo oni widać, że są bezkarni od lat, tak?
Tak.
W twoim przypadku też są bezkarni, są, e, idą do sądu i mówią, że to nie ich strona na przykład i sąd im wierzy, tak? No to teraz tak, jeżeli ty byś poszła i mówisz, że ty jesteś niewinna, no bo to, to, to sąd tobie nie wierzy, tobie każe się e, zasłaniać dowodami jakimiś, tak? Przedstawiać fakty. No kiedy to tobie się powinno, tak jak dzisiaj na sali sądowej powiedziałaś, tobie się powinno udowodnić, że to faktycznie jest przestępstwo, a nie żebyś ty się broniła przed tym, że, że coś się tobie insynuuje.
Tak, że ja, wiecie, to jest dla mnie to jest niestworzone w ogóle, że w sądzie muszę udowadniać swoją niewinność. Gdzie sąd od tego jest, żeby udowodnić mi moją winę, tak? Na tym chyba polega sąd. Ja do tej pory tak myślałam, dopóki nie poznałam naszych polskich sądów.
Tak powinno wyglądać prawo. Człowiek, człowiek jest niewinny do chwili, kiedy, kiedy nie został skazany prawomocnym wyrokiem.
Mhm.
Prawomocnym, podkreślam, ale ten ośrodek doprowadza do takiej sytuacji, że nawet jeżeli ty jesteś już tylko e, obrabiana, powiedzmy tak kolokwialnie, przez prokuratora, to ten ośrodek już ciebie piętnuje, stygmatyzuje i kryminalizuje na swoich stronach e, w sposób niedopuszczalny, bo nie powinno tego w ogóle być. Jeżeli coś jest w ramach śledztwa, to w ogóle nie powinno być ujawniane, tak? Nawet napis jakikolwiek z Marzanna G, jak oni się tam lubują w tym zasłanianiu oczu i tak dalej, to, to wszystko jest nie, niedopuszczalne. Takich rzeczy nie powinno być, bo to jest wszystko pomówienie, a nie żadne oskarżenie. No dobrze, ja, ja tylko kończąc to, bo za długich filmów ludzie nie, nie lubią oglądać, powiem tylko, że wymagamy, żądamy wręcz od przedstawicieli prawa zachowań zgodnych z prawem, rozpatrywania wyroków zgodnych z prawem i logiką, bo to, że ktoś komuś powiedział wypierdalać, to nie znaczy, że jest nienawistnikiem, że kogoś nienawidzi i to jest nawołanie do, do nienawiści. Albo jeżeli ktoś mówi do kogoś, że banderowcy weszli do kraju, bo przypomnę, W Polsce. O, ostatnio na przykład afera we Wrocławiu, gdzie na ścianach budynków były malowane czarno-czerwone flagi banderowskie. To jest właśnie Bandera, tak? To jest, to są ludzie, którzy mają ideologię wbitą od małego dziecka do głowy. Oni czczą Szuchewycza, oni czczą Banderę i oni się nie zmieniają, oni pokazują to w Polsce. Był taki na początku też okres, że trzeba było zgłaszać na policję wywieszane na balkonach flagi banderowskie, właśnie te zakazane w Polsce. Jeżeli my mówimy Bandera, banderowcy, wypierdalać, to to jest mowa nienawiści? Nie, to jest samoobrona. My wiemy, my jako Polacy wiemy, co nam zrobiono na Wołyniu, jak mordowano nasze rodziny, w jaki bestialski sposób tam. Żaden horror tego nie pokaże, żaden horror, jaki w życiu widzieliście, to nie pokaże takich scen, jakie, jakie się odbywały właśnie z udziałem Ukraińców, a właściwie no banderowców, bo tu właśnie to jest to, że mm, zbyt obszernie mówiąc Ukraińcy, można powiedzieć banderowcy, tak? Co robili banderowcy naszym, naszym e, przodkom, naszym dziadkom, naszym e, pradziadkom? I to jest, to jest właśnie straszne. I pamiętajcie, że jeżeli się mówi do kogoś, jeżeli się widzi te przejawy banderyzmu w Polsce i się mówi Bandera, banderowcy wypierdalać, to to jest przejaw normalnego, patriotycznego podejścia do życia.
Oczywiście.
Dziękuję ślicznie, Marzanno.
Dziękuję również, Jacku. Dziękuję, że byłeś.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.